Witam serdecznie. Ostatni dzień stycznia, <laughs> najwyższy czas, żeby zrobić um, ocenę bohatera um, miesiąca, bohatera pierwszego miesiąca e, tego roku. Um, w tym miesiącu jest to Flo, pięciogwiazdkowy czerwony bohater. Jej statystyki, zacznijmy od statystyk. Siła to jest siedemset trzy, jej atak sześćset siedemdziesiąt dziewięć, obrona siedemset sześćdziesiąt jeden i tysiąc czterysta dwadzieścia trzy zdrowie. Tak jak widać w jej przypadku te statystyki są skierowane bardziej w kierunku obrony. Ten atak jest, jest trochę niski. Należy ono do klasy wsparcia, czyli ma szansę na odporność na negatywne efekty statusu i na wysysanie do ładowania. Bardzo fajna cecha, która rzeczywiście może chronić bohaterów przed wieloma niekorzystnymi, niekorzystnymi osłabieniami. W tej klasie znajduje się kilku bohaterów, którzy są również warci rozważenia, jeżeli się ktoś zastanawia nad tym, jak rozłożyć emblematy. Głównym członkiem tego, tej grupy to jest Terminus, który oczywiście wciąż jeszcze jako wskrzeszacz bardzo się sprawdza, pomimo tego, że bohaterowie sezonu drugiego są bardzo mocni i silni. Terminus wciąż ma swoje miejsce w obronie, także jemu warto dawać emblematy. Kolejnym bohaterem wartym wspomnienia jest Booster, to jest pięciogwiazdkowy mechanoid niebieski, który wytwarza miniony i leczy. Zygzak, żółty bohater, chyba jest on z rodzinnej kapeli rockowej. Perla niebieska, która wytwarza miniony i podnosi, podnosi obronę. No i Montana, zielony bohater, ona była bohaterem miesiąca kiedyś. Również trzeba wspomnieć, że w klasie wsparcia lansuje się Blunderbuss, czyli Bibi, czterogwiazdkowy bohater czerwony, który jest używany praktycznie do każdego, przy każdym ataku na machinę wojenną, oprócz tych, które odbijają czerwony oczywiście, no i niektórzy używają jej również do ataków w rajdach i w wojnach. Także to są bohaterowie, którzy będą rywalizować o emblematy z Flow. Jeżeli chodzi o prędkość ładowania, to Flow ładuje się z prędkością czterdzieści dziewięć, czyli potrzebuje jedenaście klocków, żeby naładowała się w ataku. Tylko jeden klocek, tylko jeden punkt więcej jest wymagany do tego, żeby przeskoczyła o, do prędkości pięćdziesiąt i ładowała się dziesięcioma klockami. Ten jeden punkt można uzyskać albo od węzła, ale warto ten węzeł i emblemat na ten węźle prędkości dawać wtedy, kiedy nie ma się broni przyspieszającej, dlatego że pięciogwiazdkowe bronie przyspieszające, zarówno ta waniliowa, jak i ta broń miesiąca, może ją pokażę, zajrzyjmy do mojej broni, czyli broń Czekanow, to jest waniliowy, przyspieszający karabin jest plus dziewięć oraz Firewing Trick też jest plus dziewięć. To są dwie bronie, które wrzucą ją na poziom pięćdziesiąt osiem, czyli jakby dwa razy zresetują tą prędkość i będzie potrzebowała na dziewięciu klocków. Czyli jeżeli ktoś ma tą broń przyspieszającą węzeł prędkości, nie ma potrzeby dawania emblematów na węzeł prędkości. Ok. Spójrzmy na jej właściwości specjalne. Pierwsza to jest zadaje dwieście procent obrażeń wszystkim wrogom, czyli tysiąc trzysta pięćdziesiąt osiem punktów obrażeń. E, niestety te obrażenia są zadawane przed kolejnym, przed tą drugą jej właściwością specjalną, czyli jeżeli bohaterowie, jeżeli czekamy, żeby bohaterowie, przeciwnicy odpalili um, i nałożyli te właściwości specjalne, to wtedy ten atak oczywiście będzie osłabiony, nie będzie miał takiego wielkiego znaczenia w pracy z tym bohaterem. Drugą właściwością specjalną jest wykradanie wszystkich odwoływalnych wzmocnień od wszystkich wrogów i losowo nakładanie je na sojuszników. Super cecha to jest cecha, którą posiada jeszcze jeden bohater, fioletowy, pięciogwiazdkowy Krampus z rodziny Wesołe Dzwonki, to jest rodzina zimowa. Chyba jest to mój jeden z, Krampus jest moim ulubionym bohaterem, jednym z moich ulubionych bohaterów. Także byłam bardzo zainteresowana tą Flow i tym, jak ona gra. Udało mi się wylosować ją dosyć późno, także praktycznie skończyłam ją dzisiaj, więc spróbuję ją wziąć do ataku, ustawić w jednej z moich drużyn i zobaczymy, jak ona sobie radzi. Ok, jeżeli chodzi o tą cechę, właściwość specjalną, dodatko-, jest dodatkowa informacja, że kra-, kradzież tych wzmocnień jest nakładana nawet jeżeli inicjator zostanie zabity kontratakiem. To jest podobnie jak w przypadku Krampusa, on też ma tą, tą dodatkową informację ustawioną u siebie w opisie karty. Czyli tak, pomimo tego, że zaatakuje i wiadomo, że ten, to w tym ataku w tą, tą pierwszą właściwością specjalną. Jeżeli zaatakuje, to bohater wtedy i będzie jakiś kontratak i bohater zginie, to mimo to wykrada te właściwości. To jest dosyć istotne, bo gdyby ona tylko zginęła i nie, nie wykradałaby, to praktycznie no byłoby to dużym, dużym ryzykiem byłoby używanie jej, jej przeciwko kontratakowi, szczególnie jeżeli tego zdrowia nie miałaby zbyt dużo. Trzecią właściwością specjalną Flow jest to, że wszyscy wrogowie nie mogą zostać, dostać wzmocnień przez trzy tury. Również super cecha, to szczególnie wtedy, kiedy na przykład wciąż mamy pięciu przeciwników i dwóch z nich odpali właściwości specjalne. Chcielibyśmy je wykraść, więc używamy Flow, ale podładują nam, podładują się nam, podładuje nam się dwóch lub trzech przeciwników i oni będą mogli odpalić właściwości specjalne, wtedy Flow po prostu jakby blokuje to i nie pozwala im zadziałać. Jaka jest moja uwaga bez używania? Tak jak powiedziałam, dopiero dzisiaj ją skończyłam, więc nie używałam jej jeszcze. Ponieważ jestem wielkim miłośnikiem Krampusa, to ta Flow od razu, jak ona się pojawiła w pierwszym dniu, jak przeczytałam jej właściwości, byłam nią bardzo zainteresowana, bardzo ją chciałam dostać, cieszę się, że ją mam. Myślę, że ona mnie nie zawiedzie. W przypadku, jeżeli spojrzymy na Krampusa, jeżeli porównamy ją do Krampusa, ona uderza, uderza mocniej. I Krampus uderza praktycznie jak sałata, naprawdę. Te, ten jego atak nie ma większego znaczenia. Ja go używam ze względu na te pozostałe dwie jego właściwości specjalne, czyli ta druga jest dokładnie taka sama jak Flow, czyli wykrada wszystkie odwoływalne wzmocnienia wrogów, losowo nakłada je na sojuszników. Natomiast jego trzecia właściwość czyni go jakby lepszym w niektórych przypadkach, czyli on zdejmuje osłabienie statusu, które można rozproszyć ze wszystkich sojuszników i nakłada je na wrogów. Czyli pierwszym takim bohaterem, który mi od razu przychodzi do głowy, jest burmistrz Winaja, dlatego że ja go używam, używam zestawu Krampus i Coyote razem, po to, żeby właśnie gdyby Winaja zaatakowała mnie, gdyby udało jej się odpalić, to wtedy albo Krampus ją po prostu przerzuci tą, tą właściwość specjalną, właściwość specjalną Winai na przeciwnika, albo ją Coyote ją oczyści.
To jest ta cecha, która według mnie czyni Krampusa bardziej interesującą i wartościową kartą przed Flow. Nie wiem, może mi się to zmieni, kiedy zacznę Flow bardziej grać. Może ta jej właściwość specjalna będzie bardziej wartościowa. Na chwilę obecną teoretycznie w mojej głowie Krampus mi pasuje bardziej. Czas pokaże, czy tak rzeczywiście jest. Wracając do Flow. Flow jest... Gdzie może, gdzie może mieć zastosowanie? To jest jakby to ostatnie, ostatnie, co chcę wspomnieć, zanim przejdziemy do ataku. Więc wydaje mi się, że nadaje się do praktycznie wszystkich aktywności, za wyjątkiem jednej. Nie widzę jej zastosowania w atakowaniu machiny wojennej, tak samo jak nie widziałam Krampusa. Nie ma potrzeby, zupełnie się tam jakby nie przyda. Jeżeli ma się inne karty, na pewno jest wiele dużo lepszych kart, które się na, na machiny nadają. Flow nie jest kartą machinową, natomiast wszelkiego rodzaju turnieje, ataki na wojnie, rajdy, nawet obrona i atak, wszędzie można Flow wstawić i ona się może sprawdzić. Ok. Broń jaka, tak jak wspomniałam, broń wzmacniająca, broń przyspieszająca jest chyba jednym z lepszych opcji. Można również używać broń z unikami, jeżeli jest w obronie, czy broń, która daje odporność na osłabienia, też jak najbardziej się nadaje. Zobaczmy, jak sobie Flow poradzi. Ja widziałam, że tam miałam jakieś zielonego, zielone jakieś osoby. There we go, ok. Więc wezmę mój zielony team. I tutaj wyjątkowo zamiast B B wyrzucę moją panią Flow. Tup, tup, tup. Też jest. Um, dam jej oczywiście przyspieszacz. Ok, wszyscy są na przyspieszeniu. Zobaczymy. Ok, od razu jest słaby start. Nie ma, nie ma za dużo czerwonego koloru.
Puf. Alright, teraz tak. Potrzebny mi jest fioletowy. Mogę tutaj zginąć, dlatego że nie bardzo mam. Nie mam fioleto-, fioletowych, żeby nimi pograć. O, jest naprawdę ciężko. O, okej. Okay. Krampus mi pomógł. Czerwone się jeszcze nie naładowały. O, come on. Hmm. Zaraz ją stracę. Klara mi ją ubije chyba. No niestety ten brak emblematów. Um, Okej, uciekam. Jeszcze raz spróbujemy. Nie miałam szans z tymi klockami. Jeszcze raz spróbuję. Mhm. Och, come on. Teraz tak, jakie wzmocnienia tutaj poszły? Minus pięć, plus pięćdziesiąt dwa do obrony. Ok, let's just see if she can steal it. Tak, ukradła je. I teraz tak, nie, da, nie pozwoli Klarze na um, użycie jej właściwości specjalnych, co mi może niespecjalnie pomóc, dlatego że ja wciąż nie mogę dostać żadnych klocków. Przedtem nie miałam czerwonych, teraz nie mam fioletowych i jest masakra. Ok. Więc teraz tak, zablokujemy Klarę może. O, ale Klara jest zablokowana. O, chciałabym, żeby pokazała Klara, co potrafi, więc może użyję tego. Niech mnie uderzy. Ok, czyli nic nie nałożyła. To była ostatnia tura um, tego nałożenia odporności czy znieczulenia na o, wzmocnienia. Bardzo fajnie.
Okej, no więc niestety na moim etapie musi mieć emblematy, bo inaczej pada szybko, ale sprawdziła się, podkradała wszystkim te wzmocnienia, które były potrzebne.